Siemanko, tu Cycu, będzie freestyle mały. Jesteśmy tutaj na łódzkich ulicach właśnie, kurwa. I nie będzie bitu, będzie tylko sama zwrota, nie? Więc będzie ogień. Le- mały, ale będzie dobrze. Jestem tu Cycu, wjeżdżam tutaj na rejony, wiesz co jest, kurwa, pomysły ciemierzone. Teraz kurwa ka karmią mnie pierdolonym gównem, ukochany siedzisz, bo jarasz kolejny, z kolejnym buchem, słuchem, mam wszystko w porządku. Teraz pracuję na jedną zmianę, ale i tak, i tak mam kurwa już pełno żołądku, pełno żołądku, kurwa jakiegoś syfu. Teraz nie będę ci podpowiadał, ale mi się nie podoba ten syf dziś tu już, wiesz co jest grane. Chciałem ci pomalować ten świat, ale wybrałeś mnie, kurwa, jakbym był jebanym skandalem, wiesz co jest grane. Teraz się uśmiecham troszeczkę szerzej w powietrze, wypierdalam trochę energii w ten jebany eter. Eter, tutaj właśnie energię biorę z kosmosu, wiesz co jest, podpowiedź, będę kurwa błachem, błachem nie będę chodził na boso. Teraz pierdolę tutaj, chociaż stylóweczki nie mam, żółteczka, żółta kurteczka śmiga po tych kurwa ulicach. Czy, przestań, wiesz co jest grane, nie będę tutaj się asymilował kurwa z, z jakimiś jebanymi bałwanami, chociaż kurwa przyklinam co drugą zwrotę, podpowiem ci kurwa, że tutaj mam pomysły jeszcze jebane ciemiężone. Uśmiecham się jeszcze jak jebany clown, wiesz co jest grane, nie będę ci się spowiadał, ale mam na to wyjebane teraz kurwa, że chciałbym iść z, z jebanym skandalem za moimi plecami. Jeszcze sobie wymyśliłem kwestię taką starą, żeby będę kurwa jak froncet z buta, dopóki moje serce bije, ukochany siedzę, bo jaram bucha, a teraz ta historia.